Mamy opady śniegu. Mamy opra, opady śniegu. Kurde, nie wiem, jak wam to mam pokazać. Opady mokrego śniegu bez... Na dworze dwa stopnie jest. Opady mokrego śniegu. O, możecie zauważyć. Opady śnie... Opad śniegu już trwa długo, no nie wiem od jakiego czasu, ale chyba od bardzo długo, bo, bo już jak widzicie ulica jest mokra i ja nie wiem ile, od jakiego czasu, bo dlatego, że byłem u kolegi. Ale chyba od długiego czasu, bo ulica już się normalnie mokra zrobiła. Bo wiecie, jest, mówiłem wam, jest na plusie, jest dwa stopnie powyżej zera. Jeśli, jeśli będzie jeszcze dalej padać, to, to będę jeszcze nagrywać. Na razie kończę, cześć.